Ciasteczka? Ciasteczka! Jeśli się nie mylę, a w przypadku ciasteczek rzadko się mylę, ktoś właśnie piecze w kuchni ciasteczka. Zanim ruszę w drogę, zdecydowanie powinienem zjeść ich co najmniej kilka. Chodźmy! Oczywiście, że tak. Dobrze trafiłem. Jednak mój nos mnie nie zawodzi. <laughs> Ha, ha, ha. Ale, ale, chwileczkę, gdzie one są?
Oho, a mama mówiła, żeby nie jeść tyle słodyczy. Oj, święty Mikołaju, chyba czas zrzucić trochę brzuszka. A taki z ciebie spryciarz, Mikołaju. Mikołaju, to dla twojego zdrowia.
Drogi narratorze, wystarczy szczypta magicznego pyłu i ciastko zamieni się w zdrową marchewkę. Warzywa i owoce są pyszne i zdrowe. Umówiłem się ostatnio z ciocią Krysią i obiecałem jej, że będę ich jadł zdecydowanie więcej.
A wy, kochani, co myślicie o jedzeniu owoców i warzyw? Och, psotku, dobrze, że błyskotka wie, co dobre i zdrowe. Bierzcie z niej przykład.